New game. O kurwa, biegnę.
Gdzie one są?
O kurwa, jest polski dubbing.
Nigdy ich nie dostaniesz! Przyniosą ci zgubę!
Czasami gry są tak oporne, czasami nie.
Ty durna dziewucho! One są częścią mnie!
Szybciej, Kao! Już czas!
Kao, dawaj. <gasps> Ratuj swoją dziołchę. Nie, dobra, zaraz ci wytłumaczę, o co chodzi. Ja mam podpięte w tej chwili trzy ekrany, nie? Duży 43 cale, na którym gram. 21,9, 34 cale i 34 cale, który służy do okien i różnych innych pierdół. I teraz tak, mam okno OBS-a, które mam na połowie jednego monitora i okno Twitcha, które mam na połowie tego samego monitora, na drugiej połowie, nie? I one są wypełnione na ekranie. I czasami jak zastosowujesz ustawienia, to nagle wszystko zaczyna ci się rozpierdalać. Na przykład te okna ci schodzą do połowy monitora i nie widzisz połowy czatu. Chowa się OBS, o połowę jest ścinany, dlatego że to okno z góry wypycha jakby to wszystko albo ściąga do siebie z dołu. Rozumiesz, że ta rozdzielczość na innym ekranie ma wpływ na to, jak wygląda kolejny ekran. To znaczy próbuje przepchać te okna. I to jest pojebane, bo niektóre gry domyślnie powinny być ustawione jako okno bez ramki i wtedy automatycznie stosowana rozdzielczość ekranu, czyli 4K w moim przypadku i nie ma żadnych problemów nigdy. A tutaj był zastosowany pełnoekranowy i jeszcze domyślnie była ustawiona nienatywna rozdzielczość monitora. I to jest kurwa błąd. Gry tak nie powinny startować. Zawsze powinny startować okno bez ramki, na full screenie bez ramki i on wtedy automatycznie się dostosowuje do natywnej rozdzielczości monitora i nie ma z tym nigdy problemu, nie? Panie, już, zobacz, już trup. Pierwszy trup. Ty, jeszcze finisze są. Uhuhu. Nice, panie.
Nie opieraj się.
Panie, jakie finisze. Nie opieraj się. Nie, bo to jest, wiesz co, to jest przypadek, który dotyczy raczej osób, które właśnie używają OBS-a, streamują, mają jakieś różnego innego rodzaju pierdoły, dlatego że to się dzieje tylko w takich przypadkach. Zazwyczaj jak masz jeden monitor czy dwa monitory, to nie ma to, nie jest to, wiesz, no nie ma z tym problemu, nie?
Odpuść już. Odpuść sobie.
Ale domyślnie gra powinna być kurwa nie full screenem, w ogóle full screen to jest chujnia, jak jest ustawiony.
Bo wtedy też nie możesz instantowo obsługiwać na przykład innych aplikacji, bo ci myszka nie wychodzi poza granicę aplikacji, co jest wkurwiające na maksa. Jak musisz coś dostosować, to musisz poczekać, aż wejdziesz do
Chyba Kaja ma kłopoty.
Znowu miałeś zły sen, Kao.
menu i tak dalej, i tak dalej, nie?
To było coś więcej. To było tak, jakby Kaja próbowała mi coś powiedzieć.
Chyba że masz manualne interfejsy, to wtedy jest łatwiej, nie?
Czy ona wie, co się stało z tatą?
Bo ja na przykład mogę niezależnie,
Muszę jej pomóc. Proszę, mamo, nie powstrzymuj mnie.
Nie martw się.
jak masz interfejs audio, możesz niezależnie stosować audio
Nie będę.
Co?
bez w ogóle ingerowania w
Nie będziesz?
Próbowałam powstrzymać twojego ojca.
aplikację, nie?
I nie udało się.
Wystarczy, że masz przyciski fizyczne, no ale czasami większość ludzi tak naprawdę nie ma, nie?
Próbowałam powstrzymać twoją siostrę i uciekła. Upór macie w genach, więc nie popełnię znowu tego samego błędu.
No dobra, a gdzie jest haczyk?
Jak już musisz iść, to przynajmniej się dobrze przygotuj.
Dobrze.
Poszukaj Walta. Pewnie patroluje okolice dojo. Ostatnio musi to robić częściej.
Dobra, już lecę. Dzięki, mamo! Jesteś kochana!
Oczywiście, że tak.
Jest na przykład, nie wiem, czy pamiętacie, była taka afera z laską, która w Monster Hunterze cheatowała, napierdalając jakiegoś bossa, nie? I tam jeden z jej argumentów był taki, że ludzie sugerowali, że jeżeli zaczynasz walkę, to wyłącz monitor. Ona miała chyba wtedy 3 monitory. To wyłącz monitor, nie? Żebyś nie widziała, po co te wszystko paski, kurwa, zasłonki i inne gówna. Ja to tylko japoński dubbing albo koreański. No ja w sumie mam wyjebane, to jest platformówka. <laughs> I to wyłączenie monitora czasami potrafi ci rozpierdolić wszystko na ekranie. To jest jakaś masakra, bo na przykład niektóre monitory nie mają tej opcji, że jak go wyłączasz, to dalej, nie wiem, tak przynajmniej z niektórymi miałem problemy, nie? Że dalej komputer myśli, że po wyłączeniu monitora on myśli, że on jest odpięty od monitora, nie? Siema, Ventress. I wtedy się wszystko zmienia, kurwa. Oho! Zobacz, co tu się, Ventress, dzieje. Patrz, jaka tu giera wchodzi. Dostań się do dojo.
Co?
Tak, tak. Już skończony ten, Ori skończony.
Kaja?
Kaja! Co? Skacz nad przeszkodami, przepaściami za pomocą A. Aha, no dobra. No dobra, dobra.
Czekaj!
Idę po ciebie, dziewczę! O, pa, double jump! Nice. Płytka woda. Mam jajeczniczkę, taką samą jak wczoraj, zrobiłem sobie teraz. Nice. No to smakowo. To chwytanie. Y. Dobra. O! Panie!
Dokąd mnie prowadzisz?
Ty, a jest to jakaś mapka? Nie.
W ogóle w Ameryce głośno, że typiara zatrzasnęła się w piecu do pieczenia bułek i jak są takie w biedrze na przykład, co ty gadasz? Co ty gadasz? Ja pierdolę, co ty gadasz? Niemożliwe. <laughs> Niemożliwe, kurwa. Nie, podwójny skok, dobrze. Czekaj, bo tutaj jest monetka. Aha. Trembolone. <laughs> Panie, trembolone, kurwa. To jest ta duża 360 gram. <laughs> Ty, a jakiś jest triple jump jeszcze? Albo jakiś super jump, albo coś?
Siostra, to naprawdę ty?
Jezus, dawno nie graliśmy w nic po polsku tutaj, co? Ktoś będzie trenował? Tu wszyscy trenują, chłopie.
Mam nadzieję, że Walt gdzieś tu jest.
Głupola, kurwa. <gasps> Zobacz, znaleźliśmy skrzyneczkę. Nice, a mogę ją... O! O, i serduszko. Dzień dobry. Ty, ale ja jestem full serduszka. To chyba nie potrzebuję, co? O, K! Nice. Odblokowano nowe treści. Aha. Tu się wracam, dobra. Co tutaj gadali? Tajemnice. Turlanie się. O! B. Patrz. Uuu, nice. Całkiem na... O, tu jest jakiś diamencik. O, jest diamencik.
Chciałbym pogadać.
Patrz. Dawaj. Easy. Dzwonimy na kolację, pani.
To musi mieć jakiś związek z moim snem.
Tak, musi mieć na pewno, pani. O! 153 monetki. Co sobie mogę za to kupić? Co?
A coś czujesz, że ta gra będzie wyzwaniem, co?
Walt na pewno wiedziałby, co robić.
No właśnie. Musimy się go zapytać chyba. <clears throat> Co to? Tak, no 9 na 10, no zajebista gierka, nie? Mówię tylko z tym chujkiem, co wymyślił, zastosował tam te wybuchające moby, to bym sobie porozmawiał. A później bym go zakopał. Dobra. Uuu, dziewczę. Nie, na cmentarzu to nie. <laughs> Gdzieś w lesie. O!
Czy to są rękawice taty?
O. Pa, bitka, ty. O! <laughs> Chłopie. <laughs>
To było genialne, trenerze! Załatwiłeś ich jak prawdziwy zawodowiec.
Bo nim jestem. Zaraz, coś ty zrobił.
Super, nie? Znalazłem rękawice taty. Ktoś je zakopał.
Ja? Nie bez powodu.
To ty?
Słabo je zakopałeś, chłopie.
Ale dlaczego?
Dzieje się coś złego. Mrok. Dlatego twój tata wyruszył, żeby to pokonać. Ten sam mrok skaził jego rękawice. Wyglądają normalnie? Może. Ich moc się zmieniła. Twój ojciec zauważył.
Ale Kaja chciała, żebym je znalazł. To ona doprowadziła mnie do rękawic.
Ty, dobre, dobre.
Co? Wytłumacz.
Śniła mi się, zanim do ciebie przyszedłem. Próbowała mi coś powiedzieć. Kiedy się obudziłem, mama zgodziła się, żebym jej pomógł.
Że co?
No i przyszedłem tutaj, żeby cię poszukać. Duch Kai, czy co to było, zaprowadził mnie do rękawic.
Świat teraz do góry nogami. Muszę zapomnieć wszystko, co myślę, że wiem. Aha, masz rację. Nie można ignorować znaków. Za wiele ich.
Kurwa, nie mam nic do picia.
Więc pomożesz mi zrobić taką demolkę, jaką ty zrobiłeś? Przygotujesz mnie do wyprawy na ratunek siostrze? Na pewno wspólnie zdołamy ustalić, co się stało z tatą.
Najpierw udowodnij, że jesteś gotowy. Załóż rękawice. Może przyniosą coś dobrego.
Red Bull wypity.
Chodź, pokaż, co potrafisz.
Jak nie Red Bull, to woda. No, Red Bull czasami się przydaje. Ja też lubię czasami Red Bulla wypić. Nie powiem, że nie. Bez cukru piję akurat, ale lubię, no.
Co muszę zrobić? Ciosy. Uderzaj X w przycisku na ścianach, by odblokować... No właśnie, no ale uderzałem. Aha. Dobra. Ja nigdy nie piłem Red Bulla ani razu. No to wiesz, to taki słodki napój z kofeiną. No to nie ma tam nic nadzwyczajnego. Ale jest... Spoko jest, no. Ze dwa razy piłem Monstera. Monster jest chujowy. Większość Monsterów jest chujowa. Nie lubię Monsterów. Czasami kupuję, bo bez dobre promocje są na Monstery. Czekaj, uderzę X. Okej. Chodź, chłopie, zobacz. Aż pieniądze lecą z tych worków. Tak, no Red Bull ma chemiczny smak. No on w ogóle najgorszy to ma zapach w kwestii takiej, że jak go kurwa otworzysz, to Red Bulla czuć już od razu z 10 metrów, nie? Ty, a jak ten? Jak rozbić w wodzie? Ale fakt, że jeżeli chodzi o skuteczność, to mam wrażenie, że faktycznie Red Bull jest najlepszy. No dobrze potrafi kopnąć. Trzeba uważać, żeby go nie pić za późno, bo wtedy jest faktycznie ciężko usnąć. Fajnie, zobacz, jest nawet przeciwnik jakiś. Zaraz go zaciukamy, ale idę pozbierać najpierw pieniążki. No ostatnio graliśmy w Astrobota, no to tak raczej wydaje mi się, że ciężko będzie pobić tą kwestię, ale na razie zapowiada się przyjemnie przynajmniej, to jest najważniejsze. Astrobocik 10 na 10, nie? Ludzie, którzy piją białego Monstera, są kosmitami, to jest tak słodkie. Tak, ja piję białego właśnie. <laughs> Najczęściej. To jest najzabawniejsze w tym, że tak, jest kurwie słodki jak nie wiem co, to fakt. Taki ulep, że chuj, a ma zero cukru.
No, słodziki są słodkie w chuj, to fakt. Nice! O Jezus! Wiesz, co jest słabe, że teraz Rayman odstaje w tyle? Ja nie uważam, że Rayman odstaje w tyle. Ja uważam, że Rayman Legends to jest jedna z najlepszych platformówek, jak kiedykolwiek powstała.
Nieźle.
A poprzednie Raymany dalej są zajebistymi grami. O. Czekaj, B? Który to był B? O. No, Raymany są naprawdę zajebiste. A Legend jest wyjebaną grą w kosmos. No ja uwielbiam Legend. Ja Legend wszedłem dosyć dawno. Ale te poziomy muzyczne są tak zajebiste, że kurwa masakra, nie? Niektórzy wrogowie mogą upuszczać zwoje zawierające informacje na ich temat. Chłopie, RPGowe elementy. Ty, gdzie on zniknął? No dobra. Ja nie uważam, że Rayman odstaje. Rayman może cierpi na tym, że Ubisoft to debile i kurwa nie chcą zrobić kolejnej części, która by się prawdopodobnie instantowo sprzedała, gdyby była dobra.
Zawsze mnie zadziwia, jak szybko się ruszasz.
O. Czekaj. Jak to? O co tu chodzi? Użyj ataku ogonem A plus X, aby trafić w przedmioty znajdujące się wyżej niż Kao. Aha, to. No, no. No ale Ubisoft woli robić gówniane gry teraz, także... I czarnuchów, kurwa, którzy biją Japończyków kijem nabitym, kurwa, gwoździami i inne, kurwa, zajebiste pomysły. Także... Niech spierdalają. <clears throat> Easy lose, nie? Niech chuj im w dupę, niech ich Chińczyki przejmą. <laughs> No i zamkną może ten Majdan. Pogonią tych kurwa lewackich błaznów w pizdu. Weź zrób grę w uniwersum Asasyna z dwumetrowym murzynem, z wielką pałą, który nie wzbudza podejrzeń w XVII wieku w Japonii. Ta i napierdala Japończyków. <laughs> I napierdala Japończyków we wioskach, kurwa. Ja bym tak powiedział, że w tym trailerze to ci Japończycy mieli rację, kurwa. <laughs> To my może byliśmy głównym złym w tej grze.
Skup się.
Skup się. Skup się, panie. Ale kurwa, ten Jotej jebany też musiał babę wcisnąć na siłę, nie? Ciekawe, ile było w tym... Zajebiste to czekolada. Ile było w tym takiej perfidii, czy faktycznie to ma jakiś sens? To znaczy, czy to faktycznie było tak, że oni chcieli zrobić tego typu grę, ale jakiś spin-off? Czy wyjebali całego Ghosta dwójkę na rzecz, kurwa, baby? Nie? RT? A, no widzisz. No właśnie. Skurwysyny. Kurwa, jakie UI w ogóle wielkie. Te UI w tej grze wygląda jak UI z Biedronki. Takie chujowe. Okej. W Ubisoftie za dużo pań pracuje i jest jak jest. Nie no, tam za dużo debili pracuje, kurwa, po prostu.
Za dużo polityki w tym syfie, kurwa, się zrobiło, zamiast porządnych jebanych gier. Zobacz, Kangurek Kao to jest przedstawiciel takiej klasycznej starej ery, nie? Bardzo dobra gra. 10 na 10. Assassin? Zobacz, nowoczesna giera, której nikt nie chce grać. Kangurek Kao, Assassin, kurwa, 1-0. Jebać Assassina. Ja wolę Kangurka Kao kupić jak jakiegokolwiek Assassina, autentycznie. Zdecydowanie value jest wyższe, kurwa, w tej gierce jak w jakimkolwiek Assassin. Ta, za dużo, kurwa, ludzi w kolorowych włosach z kompleksami. Za dużo, kurwa, body positive, innego gówna, nie? Ludzie grają w jakieś banany na Steam, klikając i drobią jakieś rzadkie banany i potem strzelają je na Steam. Tak, słyszałem o tym. No i później gaming wygląda, jak wygląda. Zamiast kupować i inwestować w dobre gry indie, to kurwa grają w jakieś darmowe gówno. <laughs> Także elo. Ja mówię, w dzisiejszych czasach widziałem dzisiaj filmik na Twitterze, którego wam nie pokażę, żebyście nie mieli problemów psychicznych, ale ja pierdolę. Dawaj, to opisz go chociaż. Dlatego ja uważam, że jeżeli dzisiaj nie możesz znaleźć gry dla siebie, to już nie powinieneś w ogóle prawdopodobnie grać w gry, bo już wyrosłeś z gier albo coś innego się wydarzyło. Albo nie wiem, masz jakieś problemy, kurwa, bo wciąż dzisiaj jest dużo zajebistych gier. Mimo tej całego lewackiego gówna, które się toczy i polityki, która się toczy w grach. Ukończ samouczek z Waltem. Nice. Ja ostatnio z tych mocnych widziałem, jak Ruscy i Ukraińcy wysadzają granatami przed zostaniem złapanymi przez enemy. <laughs> What the fuck, panie, co ty gadasz?
Więc z nimi na rękach jestem gotowy, tak? Mogę nimi walić we wszystko?
Za wcześnie. Nie znasz jeszcze ich mocy, nie wiesz, jak mogą na ciebie wpływać.
Nie znasz ich mocy, chłop.
Ale to jedyne, co mi zostało po tacie. Bardzo chcę je nosić.
Serio? Bierzesz mnie na litość?
Ech, tak.
Mały potwór. <laughs> Wytrzyj te udawane łzy. Wypróbuj rękawice na prawdziwym przeciwniku.
Super! Jesteś gotowy, trenerze?
Mówię o terrorze.
Gameplay 10 na 10.
Dobra, terror?
<laughs> Przesadziłeś tyle.
Jasne, nie ma problemu. Uważaj, mroczny lesie. Nadchodzę!
To
Gościu zmienił płeć, czyli uciął sobie chuja i zrobili mu waginę i teraz musi 3 razy dziennie rozpychać tę waginę już do końca życia takim dildosem, co mu dał lekarz, żeby mu się nie zrosła. No bo to jest zwykła kurwa dziura <laughs> rana i to się zarośnie, jakby to tak zostawił. A w przyszłości pewnie i tak będzie miał jakieś powikłania, zapalenia ropne i tak dalej, bo to trzeba odkażać co chwilę też. Normalnie kurwa to mało powiedziane. <laughs> Ja pierdolę, co ty gadasz. Na wyspie pojawiły się jakieś dziwne kryształy. Niech to będą runy, tak? To dobra nazwa. Sądzą, że runy mają związek z kryształowymi bramami, które pojawiły się wcześniej. Nie mogę ich zbierać. Ty spróbuj, rękawice mogą pomóc. Może uda ci się dzięki nim otworzyć kryształową bramę. Aha, to jest nasz hub teraz. Rozumiem, że to jest nasz hub. No debile, no kiedyś się takich zamykało w wariatkowie albo leczyło, kurwa, nie wiem, psychicznie. Dawało się żółte papiery i chuj. A dzisiaj ja nie klikam. Ja nie klikam w takie rzeczy. O, zobacz. Wypadł mnie z łóżka, chłopku. Mam cię. Co dają te... Pa. Nie chciałem go nawet uderzyć. <laughs> Nie. I nie ma kurwa czegoś takiego jak trzecia, piąta czy dziesiąta płeć, są tylko dwie płcie. Reszta to choroby genetyczne albo psychiczne. Tak, dokładnie. Dlatego ja już kurwa powiedziałem, jak będą jakieś pojebane gry z pojebanymi pomysłami, to nie kupuję. Po prostu. Ubisoft odpada, Blizzard już odpada. Już mi dwie duże firmy odpadły, kurwa. Chuj im w dupę i chuj za tej szmaciarskiej produkcji. Funkcję, kurwa, wypełniania nudy. Cześć. Funkcję, żeby ten dureń, kurwa, znalazł sobie coś w życiu do roboty, bo jest tak, kurwa, głupi, że nawet nie umie sobie znaleźć jakiegokolwiek celu, ani zajęcia, także...
Tak, żeby się dowartościować i żeby zwrócić na siebie uwagę, musiał sobie wyciąć dziurę, odciąć chuja i wyciąć tam dziurę. <laughs> Szukam modela do obrazu Boga mórz. Twój ojciec idealnie by się nadawał, ale skoro go nie ma, to myślałem, że może... Nie ty, Kao, ty jesteś za młody. Chociaż oczy masz po ojcu, muszę to jeszcze przemyśleć. No. O kurwa, jaki Kao, patrzcie. Tak będziecie wyglądać, kurwa, jak będziecie grać w gry. Jak ta ostatnia cipa. A tak będziecie wyglądać, jak będziecie mniej grać w gry i chodzić na siłownię, kurwa. Czajcie? Nie jak ostatnia cipa, jak trochę mniejsza cipa. Dalej cipa, ale trochę mniejsza. Także no. Wiecie co robić. Chociaż nie, chodzić na siłownię to za mało, bo to trzeba trochę więcej jak tylko chodzić. Tam trzeba jeszcze ćwiczyć, kurwa. W ogóle nie masz wrażenia, Ventress, że w dzisiejszych czasach gracz to jednak jest taka cipa, kurwa? Taka totalna cipa. Większość tych graczy to są takie cipy, kurwa. Które bez kitu nie wiedzą, co chcą zrobić. Mają, kurwa, po 30 lat, nic, kurwa, nie umieją. I to, że gracz się kojarzy z taką ciamajdą, kurwa, i z taką pizdą, to wcale się nie dziwię, nie? Bo tak to, kurwa, wygląda dzisiaj, no. O, no. Ale nie, bo ten nóg nie robi. <laughs> Ten nie robi, kurwa, nóg. Co? Co odblokowano nowe?